Czy przy transporcie ciężkich maszyn roboczych lub sprzętu budowlanego masz obowiązek używać odciągów stalowych i klinów? A. Tak. B. Nie, jeśli pojazdy transportowane są pozostawione z zaciągniętym hamulcem postojowym. C. Nie, na krótkie odległości można taki ładunek przewozić bez mocowania.
No i moi drodzy, do bardzo ciężkich ładunków, a takimi ładunkami są m.in. maszyny rolnicze służące do budowy dróg i tak dalej, i tak dalej. Tak jak tutaj widzimy, jakaś maszyna właśnie tego typu. Służą odciągi, tak, łańcuchy, odciągi, które służą do zamocowania tego pojazdu, aby on był stabilny i nie przemieszczał się właśnie na naszej platformie załadunkowej. Do tego typu również służą kliny, tak? Czyli te pojazdy muszą być podklinowane między innymi dodatkowymi takimi zabezpieczeniami, więc jak najbardziej taki obowiązek my mamy, który zapewni bezpieczeństwo, tak? Takiego przewożonego ładunku, więc odpowiedź prawidłowa to będzie A.